Scarlett nie rusza. Nie. Rączki czekają. Scarlett, rączki czekają, odpoczywają teraz, dobra? Teraz rączki odpoczywają. Zobacz, takie będą tutaj. Nie. Rączki odpoczywają. Oczka patrzą. Takie będą tu. Rączki odpoczywają, Scarlett. Na razie Martyna pokazuje, dobrze? Zobacz. Taki będzie tu. Taki będzie tu. Gdzie będzie taki?
Mhm.
Gdzie pasuje? Tu, brawo, taki sam. A taki? Gdzie? No nie pasują, widzisz? Jest inny. Zobacz. Daj paluszek. Nie pasuje. Nie, Scarlett zabiera i szuka. Gdzie pasuje taki? Tu, tu czy tu? A tutaj? Tak, pasuje. Bam! Pasuje. Nie, tu zostają, Scarlett. Tu. Proszę. Gdzie taki? No ten inny. Nie pasuje. Scarlett szuka. Gdzie taki?
Tutaj woda.
O, dziękuję bardzo.
Mhm.
Gdzie taki?
¿Quieres agua, nana, por favor? ¿Tienes sed?
Gdzie taki?
Tienes duro, tienes tú otras cosas más negras.
Gdzie? No gdzie? Co tata robi?
Oj, oj, też zaraz ci damy wody, Niuniu.
Tata pije. Mama pije. Zobacz. Mama pije.
Ale ty też masz ciekawą wodę, widzisz w butelce. No napisz troszeczkę. Sama potrafisz.
I Scarlett też pije.
Sama, przerwa na wodę, tak? Proszę.
No to Martyna też pije. Zobacz. Pije. Pije. Scarlett teraz. Pięknie. Pięknie Scarlett pije. I zobacz, nawet tata pije. Widziałaś?
Tata też pije.
Zobacz. Pije.
Pije.
Mhm.
She, um, she will start to repeat something more?
Tata pije.
Or just bam?
Wow. It's difficult to say because from time to time she can say something, but she she doesn't repeat it, you know.
Mm-hmm. Yeah, I know. Mm-hmm. And how is with the letters A, O, U? It's something better?
Uh, I just put A M A E O U, and she was like A O U U,
Mm-hmm.
Yeah.
and then she left.
Oh, okay, but she repeats.
Yesterday was just just suddenly, but like it was like, it was like a bomb.
Yeah.
She was she repeated like three or four letters after her,
Uh-huh.
The thing is that,
but then she was not interested anymore. No?
I know.
you know, I was using this,
Mm-hmm.
and I just put A B A E I O U, and then I repeat like five times, and she's just like, okay, whatever, A E O U, and then she stand up and she left.
U. Mm-hmm. Uh-huh. Go. <laughs>
And I was like, come here and repeat it, and she didn't want to anymore. But
But the good thing is that she started to uh, talk.
Yes, I know.
She tries to talk or imitate uh, using the microphone for karaoke.
Uh-huh.
Yeah.
Oh, oh, so it's good.
And yesterday, she started just to do it yesterday.
Mm-hmm.
So this is very good sign.
Yes. Okay. Okay.
you wanna see it?
Uh, actually? No i co, Scarlett? Taki. A program słuchowy? Słuchacie? To sobie codziennie na słuchawkach?
Te, to jest tych książek. Tak, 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 codziennie, codziennie.
Tak, tak, słuchacie. Mhm. Okej.
Tak jedna książeczka to jest właśnie około sześciu minut do ośmiu, w zależności czy...
Świetnie. It's good. No to co, Scarlett, wracamy do tych zadań, bo coś tu, koleżanko, mieszasz. Zobacz. Takie. Scarlett. Takie. I tu. Takie. Scarlett, a gdzie takie? Gdzie? Nie pasuje. Gdzie? Może zbliżymy to kółko tu. Gdzie? Martyna. I gdzie pasuje? Tutaj, świetnie. Brawo. Brawo. Zobacz, jak robimy brawo? Brawo. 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 A teraz Martyna. Zobacz na Martynę. Hej. To już zabieram. Bam.
Bach.
Właśnie przy pierwszym zadaniu, przy zwierzątkach, pięknie mi powtarzała bam.
Bam.
Teraz już, już nie. Scarlett, jeszcze to. Zrób bam. Taki. Bam. Pięknie.
Bam. Bam. Posprzątane? Tak? Piątka. No przybij piątkę. Tak, piątka.
Brawo, mami.
Piątka. Dobra, Scarlett, zobacz, co ja mam. Otwiera. Robimy a kuku. Kuku. Co? Co? A. A. Daj. Daj A. Daj Martynie. Dziękuję. Scarlett robi a kuku. Zrób a kuku. Zobacz tu, a kuku. Tu. Otwieramy. Hop. Jeszcze tu. Otwórz. A kuku. Co? A. A teraz zobacz. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Kukuk. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. A. A teraz zobacz, Martyna włoży następną niespodziankę. Zrób a kukuk. Zrób a kukuk. Mhm. Tak. I tu. I tu. Uuu, pięknie. Uuu. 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 Pięknie, układa już te usta tak jak trzeba. Brawo. Uuu. Martyna chowa. Zamykamy drzwi. A teraz Scarlett będzie dokładać. Proszę bardzo. Co, przeszkadza ci ta gumka? U? Co? A. A. I. Jeszcze raz, zobacz. U. U. Zobacz. U.
U. Scarlett robi tak samo. Uuu. A teraz zobacz, co mam. Zobacz, daj paluszek. A. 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 Pięknie. A. A tu co? Zobacz. Scarlett. I. Daj jeszcze na chwileczkę, dobra? Na minutkę. I. I. A teraz Scarlett. I. A. Gdzie A? Gdzie A? A, pięknie. Gdzie? A. Gdzie taki? Zobacz. Taki sam. A. Popatrz. Scarlett. Tu. Podpowiem ci. Popatrz na Martynę. Tu. Tu. Scarlett. U. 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 Uuu, brawo, uuu. Jak mówimy u, ona czuje podmuch. Jak sobie powiecie u, to czujecie wiatr jakby na paluszkach, więc często robię tak z dziećmi, żeby one po prostu czuły to na swych dłoniach, żeby dotykały, bo wtedy bardziej ona jest, widzi pan, ona bardziej na mnie patrzy, jak ja biorę jej rękę i pokazuję na buzi.
Mhm, mhm. Mhm.
No bo to jak, jak mówię u, no to ją to tak średnio interesuje, prawda?
Mhm, mhm. Tak, tak.
Tak, to było u. Ska- taki tu i taki tu. Kuba? Kuba! Teraz Scarlett ułoży Kubę. Proszę. Proszę, Scarlett. Układamy. Halo, tu. Tu. No masz włoski piękne. Scarlett układa.
Dobrze. Tu pasuje.
Świetnie.
A taki? Mhm.
Super, Scarlett.
Brawo. Taki. Tu piątka.
Super.
Brawo. Brawo. Od piątkę jeszcze chcesz. Piątka, piątka. A teraz brawo jeszcze, Scarlett.
Ale to jest, zaskoczony jestem, że ona to potrafi zrobić, bo...
Mhm. To jest dość ważne zadanie, żeby ona widziała jakby co jest po czym i sobie tak Mhm. Dobrze, Scarlett. Dobrze było. Tak, tu głowa, tak. Teraz Scarlett, gdzie to? Gdzie takie? Dobrze. Daj. Scarlett układa. Brawo. Piątka. Piątka! Udało się.